dziewięćdziesiąt pięć procent wiedzy na temat potrzeb tego Starego Miasta i, i jakby strategii, jak to ma wyglądać, wynika z rozmów z mieszkańcami.
Tutaj ścierają się interesy mieszkańców i interesy przedsiębiorców.
Na początku ludzie byli nieprzyzwyczajeni do tego, że ktoś chce ludzi wysłuchać.
Zderzaliśmy się z mieszkańcami w takiej sytuacji, że mieszkańcy chcieli gotowe projekty, które chcieli właściwie nie tyle konsultować, ile opiniować i krytykować. A my chcieliśmy, żeby te projekty powstawały we współpracy z nimi.
Mieszkańcy i przedsiębiorcy tej współpracy musieli się nauczyć, czyli wypracować różnego rodzaju kompromisy, różnego rodzaju modele.
Warto jakby dywersyfikować rodzaje konsultacji tego samego tematu. Coś zrobić w internecie, coś zrobić w terenie, coś zrobić w urzędzie z planami, z mapami.
Niektórzy w procesie konsultacji występują jako e, stowarzyszenia, jako organizacje pozarządowe, niektórzy występują jako e, przedsiębiorcy, e, jako grupa, a niektórzy indywidualnie, jako mieszkań, mieszkaniec Olsztyna, mieszkaniec ulicy X, Y.
Oprócz spotkań uznaliśmy, że powinniśmy mieć stały kontakt z mieszkańcami i powołaliśmy do tego celu taką platformę konsultacji społecznych.
Uchwała o konsultacjach w Olsztynie zakłada możliwość przeprowadzenia konsultacji czy złożenia wniosku do prezydenta o konsultacje przez grupę pięćdziesięciu mieszkańców na praktycznie każdy temat.
Dajmy sobie czas na te konsultacje. Czas, dużym błędem urzędów jest to, że jest kasa na coś i musimy dojść do jakiegoś po prostu efektu. A często jest tak, że pewne rzeczy trzeba przetrawić i spojrzeć na nie z drugiej strony.
Coraz więcej urzędników bierze udział w spotkaniach konsultacyjnych z własnej woli. Nie tylko dlatego, że mają taki obowiązek, ale dlatego, że zauważyli sens w tych spotkaniach i że te spotkania e, coś przynoszą faktycznie.
Coraz więcej mieszkańców pyta, a kiedy będą konsultacje, czy były już konsultacje, gdzie możemy się konsultować, dokąd możemy się udać, żeby znaleźć projekt czy informację. Jakby wzbudzenie w mieszkańcach zainteresowania ich otoczeniem jest największą wartością, którą udało nam się przez tych kilka lat wypracować.
Innej drogi nie ma, tylko poprzez współudział, poprzez partycypację społeczną, poprzez wzajemne informowanie siebie i szukanie tych najlepszych rozwiązań.